Nie wiem, czy Państwo wiecie, mamy, jak już tutaj wspominali inni konferansjerzy, dopiero pierwszą edycję naszego festiwalu, natomiast okazuje się, że już cieszy się ogromną popularnością. Na przykład wczorajsze zmagania były relacjonowane na żywo. Oglądała nas między innymi pani Krystyna z Poznania. Czy jest pani Krystyna na sali? O właśnie, pani Krystyna powiedziała, że dzisiaj zjawi się specjalnie, aby obejrzeć nasz finał. Zapraszamy panią na scenę. Ja po panią wyjdę. Proszę tędy. Zapraszamy. Zapraszamy na scenę. Może podzieli się pani z nami swoimi wrażeniami.
Ja bardzo dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia, bo ja wczoraj pisałem tutaj do pana Ernesta i on przyjął moje zaproszenie. Tak naprawdę to ja chciałem tutaj powiedzieć troszeczkę o moim życiu, troszkę takie dziwne było życie i tak chciałem troszeczkę o nim opowiedzieć. Ja w ogóle korzystając, że tu jest telewizja, ja chciałam podziękować moim koleżankom Oli z Opola i Kasi Liśnieckiej, które mi pomagają w różnych trudnych sytuacjach. Taka trudna sytuacja kiedyś mnie ogarnęła, bo kiedyś postanowiłam odwiedzić mojego brata we Wronkach. No i poszłam na autobus, ale ten autobus mi zwiał. I żeby się tak nie błąkać, to ja postanowiłam złapać tira. I złapałam takiego tira, co było napisane Wronek, co jedzie do Wronek. No i pojechałam z nim. Troszeczkę tak teraz skutki są tego, że czasem rymuję, jak się źle czuję. I tak jechaliśmy i ten pan Bronek, ja mówię: „Dzień dobry”, a on mówi: „Cześć, kochanie”. A i położył, no, rękę na moim udzie. Ja sobie myślę: „Ty paskudzie”, ale tak dalej to, szczerze mówiąc, nic nie zrobiłam. No i tak jedziemy, jedziemy i on nagle wyciąga winem butelkę i chciał, żebym chlapnęła sobie z gwinta kropelkę. Ja sobie myślę, przed oczami stanął mi spot Stockingera, czym kończy się jazda spitego szofera. Normalnie miałam tutaj krzyczeć: „Nie pij, ty, ty, ty”, a tutaj tak się okazało, że jedziemy dalej, on tam pił. I tak jechaliśmy, jechaliśmy i nagle wszystko było w porządku. Tak sobie marzyłam, żeby pan Bronek dojechał do tych Wronek, ale tak nagle pan Wronek zaczął całować mnie po rękach, potem po ustach. Ja sobie myślę, tak marzę, żeby pan Bronek wolniej jechał do tych Wronek. Tak jedziemy i wszystko byłoby cudownie, gdyby nie nagły wypadek, ostre hamowanie, gdzieś tam różne takie Wpadliśmy do rowu. I nagle tak nastała cisza. Właśnie taka cisza, której nikt nienawidzi. Nagle patrzę z tyłu, tam pan Bronek wychodzi spod poduszki. Tak się gramoli na mnie. Ja sobie myślę, no jak już nie jedziemy do tych Wronek, no to niech sobie robi, co chce ten pan Bronek. No i gdyby nie wycie głośne karetki i działania straży pożarnej, to pan Bronek by mnie normalnie w tym tirze wykorzystał. Ale mnie, pannę jeszcze, i czy kryształ. Normalnie policja przyjechała jak zwykle ostatnia, kilka pytań zadała, promilomatem mnie wydmuchała i tak puścili. Ja nie wiem, skąd oni wiedzieli, że jest...
Pani Krystyno, może już skończymy, co? Proszę na widownię.
Ja dopiero zaczęłam.
Ale nie, nie, proszę, zapraszamy na widownię.